Amen. Kontynuujemy naszą refleksję nad Mateuszowymi błogosławieństwami. Dzisiaj już szóste błogosławieństwo, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. W roboczej naszej strukturze, kompozycji tego tekstu Mateuszowego z początku kazania na górze, jesteśmy w drugim bloku błogosławieństw, które mówią o aktywności człowieka. Bo smutni, cisi czy łagodni byli ci, którzy przeżywali pewną egzystencję, pewien stan duchowy, który był odpowiedzią na spotykaną w świecie niesprawiedliwość. Natomiast w drugim bloku widzimy aktywność człowieka. Zobaczymy, jak to, to błogosławieństwo pokazuje aktywność człowieka, do której jesteśmy zapraszani. Ale spróbujmy po, krok po kroku słowa tego błogosławieństwa rozważyć. Najpierw musimy się zastanowić, co to znaczy serce w antropologii biblijnej. Serce nam się kojarzy z serduszkiem, z walentynkami i w naszym myśleniu to sfera uczuć, często może nawet nieuporządkowanych, szalonych, jak zakochanie się. A rozum kojarzy nam się z decyzjami, z umysłem, z pamięcią. W Biblii jest inaczej. Serce oznacza osobowość człowieka, umysł, pamięć, uczucia tak i emocje, pragnienie i wolę. Innymi, innymi słowy powiemy, że serce to centrum człowieka. W Biblii myśli się sercem, patrzy się sercem. W Biblii rozeznaje się sercem. Serce to prawda o człowieku. Gdy czytamy Stary Testament, jest mowa u proroków, w psalmach o obrzezaniu serca. Obrzezanie było znakiem przymierza, jakie Bóg zawarł z narodem wybranym. I często słyszymy, że ten znak przymierza nie może być tylko zewnętrzny, musi dotyczyć serca, czyli całego człowieka. Jest mowa często w księgach prorockich o sercu skamieniałym, zatwardziałym, czyli sercu, które jest niewrażliwe na Boże działanie, na Boże Słowo, niezdolne do odpowiedzi na Bożą miłość, czy na potrzeby drugiego człowieka. I wreszcie znajdziemy w Biblii także obietnicę serca nowego, serca z ciała, serca wrażliwego, dojrzałego, serca zaangażowanego.
Już tutaj pozwólmy sobie na dwa zdania, przynajmniej cytaty proroka Jeremiasza, dwudziesty czwarty rozdział, werset siódmy. Daj, dam im serce zdolne do poznania mnie, że ja jestem Pan. Oni będą moim narodem, ja zaś będę ich Bogiem, ponieważ z całego serca powrócą do mnie. I wreszcie klasyk Ezechiel trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, już tylko wyrwane zdania, frazy. Dam wam serce nowe, odbiorę serce z kamienia i dam wam serce z ciała. Czyste serce. W Starym Testamencie, w Biblii greckiej tylko raz mamy użyty ten zwrot, który jest użyty w naszym błogosławieństwie. Hoi kataroi te kardia, czystego serca. Znajdziemy go tylko, ten zwrot, w Psalmie dwudziestym czwartym, w wersecie trzecim. Posłuchajmy. Kto wstąpi na górę Pana? Kto stanie w jego świętym miejscu? I pada odpowiedź. Człowiek o rękach nieskalanych i o czystym sercu, który nie skłonił swej duszy ku marnościom i nie przysięgał fałszywie. Jest mowa o warunku, jaki człowiek musi spełnić, by być dopuszczonym do liturgii świątynnej. Tym warunkiem jest czystość serca, czyli prawość, szczerość. Uzupełnieniem tego psalmu mogą być słowa psalmu innego, piętnastego, psalmu liturgicznego. Zobaczmy, że pada to samo pytanie, czy podobne pytanie: kto będzie przebywał w Twoim przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? I pada odpowiedź. Kto postępuje bez skazy, kto działa sprawiedliwie, kto nie rzuca oszczerstw, kto nie czyni bliźniemu nic złego, kto mówi prawdę w swym sercu. A więc czystość serca to prawda w relacjach, w relacjach z Bogiem, w relacjach z ludźmi, którzy wołają o miłość, odpowiedzialność, o troskę i zaangażowanie. Ale jeszcze na chwilę zatrzymajmy się przy innym tekście psalmu, który dobrze nam znany jest i często używany w liturgii, który mówi o czystym sercu. Psalm pokutny, pięćdziesiąty pierwszy, przypisywany Dawidowi, nawet w wstępie napisane, że to psalm po grzechu z Batszebą. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste. Co znaczy ta prośba? Czyli uwolnij mnie od przewrotności w zamiarach i w czynach. Dalej psalmista woła, uwolnij mnie od krwi, Boże. A więc czyste serce odkrywa psalmista, a przypisywany jest według tradycji do sytuacji króla Dawida, to brak czystości serca oznacza, że król był przewrotny, dopuścił się śmierci Uriasza.
A więc o to chodzi w tej czystości serca, choć wstęp może nam sugerować, że chodzi tylko o czystość w przestrzeni intymnej. Ale tu chodzi o brak prawości, o przewrotność, która spowodowała wielki grzech człowieka i dlatego woła o czyste serce. W Nowym Testamencie to słowo kataros, czyli czysty, czy katarotes, czyli czystość, nie odnosi się do cielesności człowieka. Zobaczmy, że Jezus wprowadza nowe myślenie. Widzimy Jezusa, który jada z grzesznikami, Jezusa, który dotyka chorych, dotyka trędowatych, Jezusa, który spotyka pogan. Co znaczy więc czystość? Czystość to nie jest przeciwieństwo nieczystości, ale czystość to przeciwieństwo hipokryzji, zakłamania, fałszu. Zobaczmy taki klasyczny już tekst z Ewangelii Świętego Mateusza z piętnastego rozdziału, wersety dziesięć dwadzieścia. Zachęcam, żeby spokojnie przeczytać sobie ten tekst. Tylko wybrane fragmenty teraz przeczytam. Po dyskusji z faryzeuszami Jezus przywołał do siebie tłum i rzekł do niego: słuchajcie i chciejcie zrozumieć. Dla wszystkich to jest trudna ta nowa nauka Jezusa. Nie to, co wchodzi do ust, czyni człowieka nieczystym, ale co z ust wychodzi, to go czyni nieczystym. I Piotr dopytuje, Jezus więc dalej tłumaczy: to, co z ust wychodzi, pochodzi z serca i to czyni człowieka nieczystym. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, czyny nierządne, kradzieże, fałszywe świadectwo, przekleństwo. To właśnie czyni człowieka nieczystym. To zaś, że się je nieczystymi rękami, nie czyni człowieka nieczystym. Moglibyśmy podsumować te zdanie i nauczania nowe, zaskakujące dla słuchaczy Jezusa, fragmentem, zdaniem z listu świętego Pawła do Tytusa jeden piętnaście. Dla czystych wszystko jest czyste. A więc w Ewangelii Mateusza co oznacza czyste serce? To człowiek bez fałszu, człowiek bez złości, szuka dobra, uczciwy wobec Boga i ludzi. Człowiek, innymi słowy, byśmy powiedzieli, spójny. To, co na zewnątrz, wypływa z jakiejś spójności, koherencji z tym, co jest wewnątrz. To człowiek przejrzysty. I znowu może krótki fragment ze świętego Pawła. Pierwszy list do Tymoteusza jeden pięć. Czyste serce to dobre sumienie.
Oglądać Boga. W Biblii znajdziemy dwie postawy wobec tego stwierdzenia. Z jednej strony wielokrotnie odkryjemy prawdę, że jest niemożliwością oglądać Boga. Przypomnijmy sobie na przykład historię Mojżesza z Księgi Wyjścia. Wielokrotnie jest mowa, że trzeba zasłaniać twarz, że Boga nie można zobaczyć. Mamy też takie ważne zdanie w prologu świętego Jana jeden osiemnaście. Boga nikt nigdy nie widział. Czy wreszcie w liście świętego Pawła do Tymoteusza, już na samym końcu, szósty rozdział, wersety piętnaście szesnaście. Ukaże je we właściwym czasie błogosławiony jedyny władca, król królujących i pan panujących, jedyny mający nieśmiertelność, który zamieszkuje światłość niedostępną, którego żaden z ludzi nie widział ani nie może zobaczyć. Jemu cześć i moc wiekuista. Amen. A z drugiej strony czytamy w Biblii, że oglądanie Boga to cel ludzi prawych. Kilka cytatów pozwólmy sobie. Psalm jedenasty, werset siódmy. Ludzie prawi zobaczą oblicze Boga. Psalm siedemnasty, werset piętnasty. Ja zaś w sprawiedliwości ujrzę Twe oblicze. Powstając ze snu, nasycę się Twoim widokiem. Czy wreszcie klasyk Hiob dziewiętnaście dwadzieścia sześć. Potem me szczątki skórą odzieję i ciałem swym zobaczę Boga. Oglądanie Boga więc nastąpi po śmierci człowieka? Piękna nagroda, oczywiście. Błogosławieni czystego serca, albowiem Boga oglądać będą. Ale i grzesznicy po śmierci zobaczą Boga, staną przed obliczem Boga, więc na czym polega ta nagroda, czy to błogosławieństwo, na czym ma się wypełnić? Zobaczmy znany nam fragment z Ewangelii Świętego Jana, z Wieczernika, czternasty rozdział, ósmy werset i kolejne. Filip mówi do Jezusa: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? A więc oglądanie Boga to odkrywanie Ojca w Jezusie. To jest jakiś wielki dar. Ale tak, żebyśmy powiedzieli, zobaczyć Boga to odkrywać Boga w każdym człowieku. Przypomnijmy sobie, już mówiliśmy, nawiązywaliśmy do dwudziestego piątego rozdziału Mateusza, do tego opisu sądu ostatecznego. Wszystko to mnieście uczynili, mówi Jezus. Byłem chory, byłem w więzieniu, byłem nagi, byłem przybyszem. Mnieście uczyniliście, mnie uczyniliście to wszystko, co uczyniliście tym potrzebującym.
I ostatnia myśl naszego rozważania. Czystość serca to nie stan, ale to proces. To droga, używając słów może świętego Jana Pawła drugiego, to droga stawania się ludźmi sumienia. Jak uzyskiwać czystość serca? Jak formować swoje sumienie? Przynajmniej jedna podpowiedź. Z Ewangelii świętego Jana znowu, rozdział piętnasty, werset trzeci. Jezus mówi do swoich uczniów: Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Czystość serca zdobywa się słuchając Słowa Bożego, czytając, modląc się Słowem Bożym, pozwalając, że to Słowo Boże kształtuje nasze serce, oczyszcza nasze serce, czyni nasze serca zaangażowanymi, ułatwia odpowiedzieć na wolę Bożą w naszym życiu. Słowo Boże. Jak ważne jest w naszym życiu wiary Słowo Boże. Ale jeszcze jeden fragment, cytat, tym razem z siódmego wieku. Izaak z Niniwy, biskup Niniwy, zwany Izaakiem Syryjczykiem, pustelnik, zostawił nam takie myśli, mówiące o czystości serca. Czystość serca to miłość do wszystkich słabych, którzy upadają. Oczyszczony widzi duszę bliźniego swego. Gdy ktoś widzi wszystkich dobrymi i gdy nikt nie wydaje mu się nieczysty, wtedy można powiedzieć, że jest on rzeczywiście czystego serca. Gdy widzisz twego brata grzeszącego, narzuć wtedy na jego plecy płaszcz twej miłości. Doskonały odrzuca obawę, gardzi nagrodą i kocha z całego serca. Co znaczy kochające serce? Jest to serce, które płonie miłością do całego stworzenia, do ludzi, ptaków, zwierząt, nawet demonów, dla wszystkich stworzeń. Taki człowiek modli się nawet za zagady, poruszony nieskończoną litością, jaka budzi się w sercu tych, którzy zjednoczyli się z Bogiem. Pewnym znakiem, po którym można rozpoznać tych, którzy doszli do takiej doskonałości, jest to, że dziesięć razy na dzień gotowi są oddać się płomieniom przez miłość bliźniego i to im jeszcze nie wystarczy. Czystość serca. I zakończmy tradycyjnie modlitwą, którą przygotował ojciec Bernhard Häring. Boże, nasz Ojcze, Wszyscy wokół nas mówią o wolności, chwalą się swą wolnością albo płaczą za nią. A przecież często ci sami ludzie, którzy obiecują wolność, są straszliwymi manipulatorami, albo też takich ustawiono, że wydaje mi się, iż sami dokonali wyboru. Dzięki Ci, Ojcze, że nauczyłeś nas poprzez Twego Syna Jezusa Chrystusa, jak szukać prawdziwego wyzwolenia. Kochając Cię całym sercem i ucząc się od Twego sługi, naszego Pana Jezusa Chrystusa, jak bezinteresownie służyć siostrom i braciom, poznamy Cię i znajdujemy prawdziwą wolność. Daj nam wytrwałość, Panie, abyśmy weszli na górę z Jezusem, by wysłuchać Jego słów, zachować je w sercu i uczyć się od tego, który jest absolutnie czystą miłością, sprawiedliwością i pokojem. Amen.